Bolochujozeusz i bolokurwa Zeusz pokonani. Ale mam powera, co nie Mingo? Pierdolę te Khorinis. Wykonałem zadanie. No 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 mam tu informację o całej paczce. Najkert się spisał. Dan ma potrzebne nam rzeczy. To na nim wypróbuję projekt Cierń, co ty na to? Tak tak, już o tym mówiliśmy. Ja sobie pośledzę paczkę. Kiedy płynę płynę chwytam rybę i jakby wieloryb miałby spuścić się mi. Ej, co jest? Ból ból. Ale miałem zajebisty sen. Dobrze, więc wiem, że kamień Aresa jest w lesie przy farmie, gdzie niedawno była wojna gibonów i wiemy, że kamień Posejdona jest w lodowym obozie, gdzie niedawno tętniało życie. Rozdzielmy się. Ja idę do lodowego obozu, Dan pójdzie po kamień Aresa, Diego pójdziesz zbadać, czy w okolicy nie ma nekrofilii, a Lester i Gon zostają w Khorinis. Pilnujcie bram. Nie ma co zwlekać, zacznijmy od zaraz.
No rzeczywiście już rozumiem, czemu mówię na to lodowy obóz. Zeusa kamień pewnie się zmienia z miejsca na miejsce, dlatego tak ciężko go znaleźć. Później muszę spytać Gona, jak dowiedział się, że tu jest kamień. O cholera, to on. Kamień Zeusa. Teraz jest mój. Co się ze mną dzieje? Najkert, co ty tu robisz? Zaraz, zaraz, ta szata to znaczy, że ty jesteś pierdolonym zdrajcą, ale czemu? To długa historia. Jestem w Night Clanie od lat. Kiedyś mówiono na mnie młody Najkert, potem Darth D J Wielkie Zło został wyrzucony i stracił tytuł Darth. Pozostawało czterech wielkich Darthów, a powinno być pięciu. Po latach mojego życia w zakonie Old Night Clanu zmierzyłem się z wielkim paladynem Rickiem Brzetysławym, był całkiem podobny do ciebie i pokonałem go. Ale za jaką cenę? Przebił mi oko i nie widzę na nie. Zakryłem je opaską i zacząłem mówić, że ork wsadził mi halabardę w oko. Dostałem tytuł Darth i wezwano mnie do siebie. Mój mistrz Darth White Leopard rozkazał mi zdobyć zaufanie w Korinisa. Dziś ono się skończyło dzięki tobie i twoim jebanym koleżkom mam kamień. Jest pięknie. Hestojne Haj. Powstanie dusza druga po śmierci będzie jak dawniej, lecz wnet stanie się zła Koria Milena Kawer. A a a a a. Co się ze mną dzieje? Czuję się, jakby mnie rozrywało. A a a. Ten chuj. Ja muszę stąd iść. Chyba zadziałało, czyli moja robota zakończona, teraz tylko czekać, jak Sherry wróci. Wpadłeś w Łapkę. Pieprzone życie. Grabie i grabie, a największy skarb, jaki udało mi się znaleźć, to sztuczna szczęka. Do dupy z takim życiem. O matko. Wreszcie coś jest i to stara zbroja, zaraz zaraz chyba wiem kogo. I takim sposobem ci ją oddaj, Marcin. Musisz pomóc mieście, nekrofile je zaatakowały. A miasto nie ma dość obrońców. Posłuchaj mnie. Wiem, że pamiętasz lata młodości, kiedy ja, Rick Brzysławy i ty sami byliśmy bohaterami, ale wiedz, że ty wciąż możesz. Pomóż im, proszę. Cholera. Znów wkraczam do akcji. Czas na mnie. Oto zbroja. Wysłannik Boromira. Wysłannik Gimliego. Rycerz Apolla moc harpy. Witajcie, drużyno pierścienia. Pomogliście mi zdobyć dwa kamienie. Właśnie zabrałem kamień Aresa i dostałem Zeusa, a z okazji, że ty tam byłeś, Najkert zabrał ci Artemidy, teraz mam więc sześć, mogę zacząć otwieranie portalu. Przy okazji oni to Lord Okropniak i Darth Najkert, ale go chyba znacie. Najkert. Wiedziałem, żeś zdrajcą jest. Teraz zobaczysz, co grozi za zdradę. Wyzywam cię na pojedynek na śmierć i życie. Wysłannik Gandalfa. Dan? Ułatwiasz nam zadanie. Nie masz szans. Zginiesz pod moim ostrzem. Ha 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 ha. Lordzie Okropniaku, przyzwij potwory i załatw ich.
Kim jesteś i czemu mam cię wpuścić za portal? To ma być wielka hetakę? Żal mi jej. O nie. Wysłannik Aragona. Zaklinam cię sto zombie a a a. O cholera, no to będziemy musieli ich załatwić. Ale kto powiedział, że będziecie musieli ich załatwić sami? Jack Kroska i Migo pomogą.
Ciąg dalszy nastąpi.